Dawid, późniejszy król, miał wszelkie dane do tego, żeby zadziałać wobec króla Saula emocjonalnie, bo ten zazdrościł mu powodzenia, zazdrościł mu wszystkiego, nastawał na niego, był chorobliwie zazdrosny o niego, a w efekcie w finale wysłał trzystu najbardziej uzbrojonych wojowników po to, żeby pojmali Dawida. I w pewnym momencie król Saul został wydany w ręce Dawida i on mógł zadziałać gwałtownie. Ale on tego nie robi. On wie, że działanie emocjonalne to jest działanie błędne, ponieważ albo y, może to spowodować porywczość, która, której konsekwencje mogą być opłakane, albo może spowodować uruchomienie mojej słabej woli, wtedy jestem w stanie zgodzić się na wszystko, albo jakaś lękliwość, która może powodować, że będę uciekał z miejsca potyczki. Dawid nie wykorzystuje emocji po to, żeby podjąć decyzje odwetowe w stronę króla Saula, bo wie, że oprócz emocji człowiek posiada rozum, może ocenić daną sytuację, a potem może podjąć słuszną decyzję w oparciu także o opinię autorytetów. I dlatego król Dawid powstrzymał swojego sługę Abiszaja, aby ten wymierzył sprawiedliwość królowi Saulowi. I w ten sposób tym, który zwyciężył, okazał się Dawid. Myślę, że to dla nas jest bardzo ważna myśl, że kiedy działamy emocjonalnie, to w tych trzech dziedzinach po prostu, kiedy używamy emocji, możemy przegrać. Ale kiedy jesteśmy ludźmi, którzy potrafią uruchomić rozum i wolę, wtedy zawsze jesteśmy zwycięzcami, bo Pan Bóg takich ludzi potrafi pobłogosławić.